Ja wiem, że ludzie lubią tego tarota, lubią, pani postawi, pani zobaczy i <laughs> ja to rozumiem, tak? Też tam byłam i też czasami sobie tę kartę ustawiam, jak jest potrzeba, ale ja nie wiem, czy wy sobie zdajecie sprawę tak naprawdę, że te duże arkana tarota, one pokazują drogę duszy na ziemię, tak? Że ta pierwsza karta, czyli karta głupca, to jest dusza, która schodzi na ziemię, która jest wolna, która jest otwarta, która z radością cieszy się na nową przygodę. Tam jest taki piesek, tam jest taki włóczykij z takim, na kiju ma taką torebeczkę i on sobie tam idzie przed siebie i sobie myśli, wow, co za przygoda, życie jest przygodą. Następne karty pokazują, te wielkie, wielkie arkana pokazują tą drogę człowieka poprzez różne doświadczenia, które ma. I jest karta Zmartwychwstania pod koniec. Przedostatnia karta w dużych arkanach to jest karta Zmartwychwstania. I wiecie, ja miałam duży problem z tą kartą przez wiele, wiele lat. I w pewnym momencie mnie oświeciło, <laughs> że karta Zmartwychwstania to jest karta oświecenia. To jest karta, ona się nazywa u mnie w tarocie Zmartwychwstaniem, ale ma też inne nazwy.